Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Dzisiaj szybko, mówiłem, że będę wrzucał filmy w weekendy, ale w ten weekend mnie nie będzie, także wrzucam taki bonusowy filmik w środku tygodnia, tak żeby, żeby po prostu zrewanżować ten, którego nie będzie. A będzie to film o E D C, czyli o tym, co noszę na co dzień. Także szybko zaczynajmy, żeby on nie trwał za długo. Przede wszystkim zawsze na co dzień, szczególnie do szkoły, noszę portfel. W portfelu w środku mam z tej strony pendrive'a cztery giga. Tak, gdyby tam były do zrobienia jakieś projekty czy coś, to żebym cały czas miał go przy sobie, żebym nie zapomniał z domu. Z drugiej strony Swiss Card w wersji bez nożyczek, tylko z tym śrubokrętem, ostrzem. No i recenzja będzie też na pewno. Później jeszcze tutaj w tej kieszonce co ja mam? Aha, tak, dość często boli mnie głowa, więc mam jeden, yy, jedną tabletkę na głowę. Yy, coś tu jeszcze, aha, tak, tak. Yy, to jest ustawa o broń. Gdyby jakiś cwaniaczek zaczął mi mówić, że nóż nie może mieć więcej niż osiem centymetrów lub nie może być dłuższy od otwartej dłoni, albo jeszcze inne bzdety, to wtedy pokazuję ustawę o broni i jestem górą. Także tu jeszcze są zawsze jakieś pieniądze, teraz je wyjąłem. Tutaj mam, tutaj mam zawsze drobne, ale też wyjąłem. Mam tutaj jeszcze taki mały imbusik do przykręcania śrubki przy wiatrówce. Więc tak, portfel. Ym, do szkoły nie noszę, a może zacznę od tego, co noszę do szkoły. I do szkoły jeszcze biorę zawsze y, tego Lertmana Styla. Też na pewno zrobię recenzję. Ale to jest, to jest do szkoły. Y, jeżeli nie jestem w szkole, czyli na przykład przyjdę po szkole i gdzieś wychodzę, to przeważnie biorę y, rata. Teraz cały czas noszę, cały czas noszę go przy sobie. Chociaż jest duży, naprawdę bardzo duży, to noszę go przy sobie. Yy, I przeważnie jeszcze wieszam sobie na szyi. Czasami nie biorę już tego portfela, bo w jednej z tej kieszeni jest telefon, w drugiej kieszeni jest yy, portfel, znaczy rat, także portfela już nie biorę, bo po prostu bym miał tego wszystkiego za dużo. Czasami wieszam sobie na szyi jeszcze Węgiera. Jeszcze czekajcie, bo chwilkę mam odłożony obok telefon. Już go biorę.
Tak, także no zawsze mam przy sobie telefon, z telefonem się nie rozstaję. Trochę mam brudny wyświetlacz. Okej, ciut lepiej. Ym. Na telefonie ustawiłem sobie ostatnio fajną tapetę. Jeżeli wiecie co to, to napiszcie. Ym, może przybliżę wam trochę. Nie złapię ostrości. Dobra, ale z tej odległości też chyba widzicie. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu, co to jest. Także tak, zawsze biorę jeszcze ze sobą telefon. Teraz w lato nie noszę, ale zimą w kurtce przeważnie nosiłem y, albo y, tego lighta, albo y, taki zestaw, wtedy nie biorę tego, albo taki zestaw, a tu jest y, Victorinox Swiss Champ i ten mniejszy Olight świetnie się wpasowuje w to, w to miejsce na, na Maglite'a Signature. Mm, to by było chyba na tyle, co noszę tak naprawdę ze sobą na co dzień. Oczywiście to jest dobierane, nie noszę tego wszystkiego razem, nie? Yy, tak jak mówiłem, yy, jeżeli jadę na przykład na rowerze, to biorę Letmana, bo ma kombinerki, mogę odkręcić śrubkę, czy przyciąć jakiś kabelek. Yy, jeżeli yy, idę na plażę, to wtedy nie biorę telefonu, żeby mi się nie zapiaszczył lub nie zalał wodą, a żeby wiedzieć, która godzina, biorę sobie G-Shocka Casio. To jest model, zaraz spróbujemy złapać na to ostrość, tak. G siedem tysięcy sto i on jest odporny do dwudziestu barów. Tak. Z podświetlaną tarczą pewnie nie będzie tego teraz. O, widać, ok. No, bateria trzyma od jakichś pięciu lat. Trochę się porysował i zdarł się napis. Zostało samo H. W sumie fajnie to wygląda, więc tak zostawiłem. No, więc to jest chyba na tyle, co, co noszę na co dzień. Jestem bardzo ciekawy, co wy nosicie na co dzień, także piszcie w komentarzach lub na mojego maila knivespassion małpa gmail kropka com. Yy, łapkujcie i nadal życzę wam miłych wakacji i troszkę lepszej pogody.